Tu, między nami, jest teraz niebo.
O, aniołek przyszedł. Gdzie Mikołaj?
O, moja córka chce do Mikołaja.
Tam Mikołaj.
Aniołka, weź drugiego aniołka do Mikołaja.
Zaraz go zawołam.
Mikołaja. Nie? Widzisz, zobacz,
In excelsis Deo.
Grzeczna jak
Krzyczeć gdzie jest. O, brawa, bo to pierwsze miejsce. I teraz nagroda, proszę bardzo. Chrześcijaństwo, taki album. Proszę bardzo. Następna. Nie, nie, już można iść. Dla Łucji Tobiasza Garwoły za zajęcie drugiego miejsca w pierwszym parafialnym konkursie. Proszę, nagrodę. A co to jest? Nie wiem. Święta rodzina. Pokaż, jak to wygląda. Żeby innych zachęcić na przyszły rok. Zaraz. O. Jest coś ładnego. O, jest, zobaczcie, piękne. O, i to jest takie srebrne. O. Dobrze, brawa. Dalej, proszę siostry. Drugie miejsce to samo, Jakuba Nowickiego. Jest Jakub? Brawa. Też to samo, odkładamy. Teraz trzecie miejsce. Nikola Piętka. Gdzie jest Nikola? Też to samo. Jest? Jest, idzie. Dobra, była. Przyjdzie. Następnie też trzecie miejsce. Aleksandra Kota. Aleksandra Kota. Jest Aleksander? Zmarzł albo zamarzł. Dobrze. Dalej. Amelia Pasik. Jest? Ole nie ma. Jakub Tomasik. Jest? Dobra, dalej jedziemy. Julia Nowosielska.
Julka Nowosielska.
Nie ma. Dalej. Iga Roguska. Jest? Nie ma. Dobra. Marta Bąk.
To już nie będziemy czytać. Kto został, proszę ręka do góry i będziemy dawać nagrody. Proszę bardzo, kto robił szopki i tutaj zapisany jest. No to dziękujemy bardzo i życzę, żeby ci trzej królowie. I, o, jeszcze koncert, proszę bardzo, fajnie.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z żarta mocy, coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z żarta mocy.
Nie wiem, czy pani zapisali, ale gdzie przyniosłeś szopkę?
Witaj, Jezu nam zjawiony, witaj, dwakroć narodzony, raz Ojca przed wieków wiekiem, a teraz Matki człowiekiem, raz Ojca przed wieków wiekiem, a teraz Matki człowiekiem.
Nie, oni są z siostrą.
Kolędę nocą zaśpiewam Tobie, Jezusie mały, wieczności chwały. Gloria, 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 Coś się narodzi w stajence lichej, ogłoszą w niebie, ty żywy chlebie. Gloria, Gloria,
Myślę, że jeszcze coś powiem kiedyś. Drodzy Państwo, trzeci Miński Orszak Trzech Króli jest organizowany pod patronatem Fundacji Orszaku Trzech Króli z Warszawy przez Fundację Dziękujemy za Wolność przy wsparciu Starostwa Powiatowego w Mińsku Mazowieckim. I w tym miejscu bardzo, bardzo dziękujemy panu staroście Antoniemu Janowi Tarczyńskiemu, panu wicestaroście Krzysztofowi Płochockiemu, panu radnemu Adamowi Laskowskiemu, pani Urszuli Soroce i Wydziałowi Promocji Powiatu Mińskiego. Bardzo dziękujemy panu... Bardzo dziękujemy księdzu proboszczowi parafii Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Mińsku Mazowieckim, księdzu Jerzemu Mackiewiczowi, księżom wikariuszom, zwłaszcza księdzu Marcinowi Wojtczakowi, księdzu proboszczowi parafii Świętego Jana Chrzciciela, księdzu Marianowi Sobieszkowi, księdzu proboszczowi parafii Matki Bożej Dobrej Rady w Wólce Mińskiej, księdzu Jerzemu Dawickiemu, Komendzie Powiatowej Policji z naczelnikiem Wydziału Ruchu Drogowego, panem Piotrem Wojdą i Ochotniczej Straży Pożarnej w Mińsku Mazowieckim z panem komendantem Grzegorzem Wojciechowskim. Dziękujemy patronom medialnym tego wydarzenia. Bardzo wiele osób widzieliśmy tutaj: Towarzystwo Przyjaciół Siódmego Pułku Ułanów Lubelskich, pan Przemysław Fedorowicz, pan Zenon Duszczyk, Mazowiecki Sojusz Grup Rekonstrukcyjnych z dowódcą kniaziem Konradem Stefańskim, harcerkom i harcerzom ZHR z Mińska Mazowieckiego, Pawłowi Mirosz i Julii Lenarcik, harcerkom i harcerzom ZHP, społeczności Szkoły Podstawowej nr 4 i Gimnazjum nr 3 w Mińsku z panią Anetą Frączkiewicz, siostrą Joanną, na czele z panem dyrektorem Mirosławem Samociukiem, społeczności Zespołu Szkół nr 2 imienia Powstańców Warszawy w Mińsku Mazowieckim z panem dyrektorem Tomaszem Płochockim, oddziałowi Caritas w Mińsku Mazowieckim z panią Zosią Zawieją, Wspólnocie Odnowy w Duchu Świętym i Ruchu Światło Życie z parafii Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, ochronie Orszaku, wolontariuszom kwestującym. Dziękujemy panu Grzegorzowi Wyszomirskiemu za nagłośnienie. Dziękujemy za wypożyczenie wielbłąda cyrkowi Arena. Dziękujemy za wypożyczenie zwierząt Ośrodkowi Rekreacji Konnej Kucykowa Zagroda. Dziękujemy zespołowi Kreska z Zespołu Szkół Salezjańskich. A przede wszystkim dziękujemy osobom wcielającym się w rolę Króla Afryki Parfum Pelo, Króla Europy Massimiliano Tossa, Króla Wschodu Adama Zawadzkiego, Świętego Mikołaja Michała Grelocha, Świętej Rodziny Państwa Pawłowskich Justyny, Roberta, Paulinki i Martynki i świętego pasterza narratora Roberta Ślusarczyka. Dziękuję.
Szanowni Państwo, a jest mało, jest zimno nas, ale to nie chodzi o ilość, ale o jakość, bo zostali najtwardsi. Święty Mikołaj, chodź tutaj do mnie. Ja korzystając z okazji, jest nieliczne grono, ale myślę, że te informacje dotrą do reszty, ponieważ Fundacja Orszak Trzech Króli ma również partnerów ogólnopolskich i jednych z partnerem ogólnopolskim jest Telewizja Polska i my ze Świętym Mikołajem mamy takie informacje, że Telewizja Polska przygotowała pewne niespodzianki dla osób, które w jakiś taki szczególny sposób przyczyniły się do tego, żeby powstał i trzeci orszak i żeby pierwszy raz mińskie parafie zostały połączone. Zacznę od księdza proboszcza naszego. Gdzie jest ksiądz proboszcz tutaj? Zapraszam księdza proboszcza tutaj do nas. Od biskupa ksiądz proboszcz dostanie niespodziankę. Ha, to się nieczęsto zdarza. Ja życzyłbym sobie i wszystkim takiego proboszcza jak ksiądz Jerzy, ale mamy też tak, żeby kawa, proszę księdza, się dobrze parzyła. Brawa dla księdza proboszcza tutaj. Bardzo fajny proboszcz, polecam, gospodarny i takich proboszczów nam potrzeba. Jest ksiądz Marian, pewnie go nie ma, bo nie widzę tutaj, ale dla księdza Mariana też mamy przygotowany pewien dar. Ja bym chciał podziękować również w sposób bardzo, bardzo szczególny królom. Tak to jest, tak, kubeczki bardzo fajne. Tak to jest, że Massimiliano był królem na pierwszym orszaku, Perfe był królem na drugim, a spotkali się na trzecim i dla nich też tutaj mamy kubki, niech im się tutaj dobrze pije kawa, herbata i inne napoje. Proszę bardzo. Od Mikołaja dla nich, dla króli, trzech królów. Anetka i Robert, Anetka i Robert, chodźcie tutaj do mnie, dzieci drogie.
Oni bardzo byli emocjonalnie zaangażowani, bo to Robert był królem, teraz był narratorem, Anetka w tamtym roku pomagała nam dzielnie i od Świętego Mikołaja, i od Telewizji Polskiej, lubię to mówić. Tak, takie szczególne kubeczki, dobrej herbaty, dobrej herbaty. Proszę bardzo. Jest również z nami taki ksiądz fajny. Czasem mu nie wychodzi, to tak jak mi, czasem mu wychodzi, ale się dużo uczy. On wkłada w przygotowanie orszaku dużo serca i energii. Księża Marcinie, tak, mamy dla księdza kubek. Mikołaj przygotował to wszystko. Bardzo serdecznie. Nie ma już z nami tutaj kilku osób, ale ja o nich powiem. Andrzeju Soćko, który był odpowiedzialny za przygotowanie szopki, o policji, która nas wspierała, o strażakach i przede wszystkim też o wolontariuszach w kamizelkach, też bez kamizelek, którzy zaangażowani byli w to przedsięwzięcie. Tak jak dziś, to potrzeba, uwaga proszę Państwa, około 100 osób. To się tak zdaje, że tylko są te, które są widoczne, ale tak w tle też ileś osób działa, więc 100 osób i mamy trzeci miński Orszak Trzech Króli za nami. Czy będzie za rok? Myślę, że będzie. Może będą inne atrakcje. Chcę też uspokoić wszystkich obrońców zwierząt, że Dżamirze, Julii, bo mieliśmy wielbłądzicę, która była córką wielbłądzicy sprzed roku. Nic się nie stało, ona się troszkę zdenerwowała, ale wszyscy cało i zdrowo przyjechaliśmy, więc ja Państwu dziękuję. Spokojnego święta Trzech Króli życzę. Do widzenia.
Mi tak zamarzła twarz.
I został na uśmiechu został.
Tak.
Do wiosny.
4.
I... No co? I nie ma.
Jak mieliśmy ruszyć, to ona po prostu paliwo zamarzło. Mamy suszarkę w samochodzie, agregat. Proszę brać herbatę, bo nie wiem, bo będziemy musieli ją wylać.